Jesteśmy w tej chwili w naszym domu i jednocześnie w ośrodku szkoleniowo-treningowym Medison, gdzie podejmujemy naszych gości, gdzie prowadzimy rehabilitację i szkolenia dla naszych gości i klientów. Ośrodek prowadzimy od dwa tysiące piętnastego roku i pracujemy głównie z osobami niewidomymi i słabowidzącymi w zakresie rehabilitacji społecznej i zawodowej tej grupy, jak również drugi nasz nurt, w tej chwili taki najbardziej chyba ulubiony, to jest właśnie trening mentalny. Przyjeżdżają do nas tutaj goście, nasi, nasi klienci, którzy mogą zostać z nami przez kilka dni, ćwiczyć, trenować, usprawniać się, dochodzić do siebie, kiedy tego potrzebują. My jesteśmy może dość nietypową polską rodziną. Kiedy ja y, poznałam mojego męża, Wojtek y, jest niewidomy od dziecka, to wszyscy y, mówili, ja Ciebie podziwiam, ja nie byłabym gotowa na taki krok. To jest, to jest wyraz wielkiego poświęcenia, żeby związać się, żeby stworzyć rodzinę z człowiekiem, który nie widzi. Zupełnie nie zgadzam się <laughs> z takim stwierdzeniem. Absolutnie przez dwadzieścia pięć ponad lat naszego związku ja nie miałam takich momentów, żebym widziała, że Wojtek nie widzi. To znaczy chodzi mi tutaj o sposób funkcjonowania, o, o tak zwaną przydatność społeczną, prawda? Że naprawdę osoby z niepełnosprawnością to nie są osoby, które nie mogą zakładać rodzin, funkcjonować normalnie, pracować zawodowo, czy jakby na końcu osiągać sukcesów.
Agnieszka jest osobą ciepłą, empatyczną, śmieje się dużo. Przebywamy ze sobą bardzo wiele, dlatego że pracujemy w naszym miejscu, w naszym ośrodku. Tutaj jest nasze biuro, tutaj jest gabinet Agnieszki do pracy trenerskiej, tutaj jest moja salka szkoleniowa. Od trzydziestu lat jestem przedsiębiorcą małym, ukierunkowanym na działania na rzecz osób niewidomych i słabowidzących, a więc zajmuję się doradztwem w zakresie specjalnych rozwiązań technicznych dla tej grupy użytkowników, czyli mówiące telefony, mówiące komputery, jakieś specjalne pomoce, urządzenia brajlowskie, czyli takie, gdzie się czyta paluszkami teksty.
i wprowadza się na specjalnej brajlowskiej klawiaturze i tak dalej. Zajmuję się szkoleniem w użytkowaniu tego rodzaju sprzętu. Od niedawna zajmuję się treningiem mentalnym.
Od zawsze miałam taką potrzebę, żeby usprawniać osoby, które mm, obserwują u siebie jakieś deficyty, ewentualnie te deficyty są u nich obserwowane przez, przez środowisko. Tą grupą akurat są osoby niewidome i słabowidzące. Od dwa tysiące czwartego roku pracujemy z taką grupą w celu podniesienia jakości życia tych ludzi. I kiedy ja osobiście spotkałam w dwa tysiące piętnastym roku Jakuba Bączka i zobaczyłam, jak fantastyczne narzędzia z zakresu treningu mentalnego Kuba wprowadza i jak dobrze one działają, doszłam do wniosku, że to jest właśnie ten narzędziownik, to jest właśnie ten nurt, to jest właśnie ten pomysł, który ja dalej chcę wdrażać do swojej pracy.
Korzystam z faktu, że jestem absolwentem Akademii Trenerów Mentalnych do uzupełniania moich zajęć na przykład, na przykład szkoleniowych dla osób niewidomych, słabowidzących, bo często te osoby potrzebują nie przede wszystkim szkolenia technicznego, ale przede wszystkim porady, pomocy, wsparcia o charakterze psychologicznym, takiego jakim jest trening mentalny. Takiego tym bardziej, bo trening mentalny działa szybko, a osoby, które i tak mają za sobą ogromną traumę albo w sobie nawet, nie bardzo mogą czekać. To kończy się ogromnymi depresjami, rezygnacjami i tak dalej, więc, więc trening mentalny tutaj bardzo się przydał.
Co MentalPower wniósł do naszej rodziny? Myślę, że otwartość, zrozumienie, umiejętność komunikowania się jasno, bez oceny i bez osądu przede wszystkim. My dzięki też tej metodologii stworzyliśmy świetny grunt do wzrostu naszych dzieci, które zawsze miały głos, które zawsze były wysłuchane. Myślę, że to jest też duża wartość, bo już na przestrzeni lat widzimy, ile to w ich życiu dobrego zrobiło.
Nie, nie mam problemu z tym, że nie widzę na jedno oko. W ogóle mi to nie przeszkadza w sporcie. Robię wszystko, co uważam za słuszne, jeśli chodzi o, o taniec i nigdy nie miałam problemu, że na przykład e, robiłam jakieś trudniejsze elementy i nie wiem, i mnie bolało czy coś.
Kiedy Róża przyszła na świat, w dwunastym tygodniu jej życia okazało się, że jest chora na nowotwór złośliwy.
Co jest wynikiem bardzo poważnej choroby, którą odziedziczyła po mnie.
Nowotwór złośliwy siatkówczak, w głowie matki no powstaje pustka, czarna dziura, rozpacz. Co my z tym zrobimy, prawda? Ja osobiście miałam takie przemyślenia, że oddałam swoje życie ludziom niewidomym, słabowidzącym, zmieniłam swoją ścieżkę zawodową, związałam się z człowiekiem niewidomym. Dlaczego więc jeszcze dostaję w prezencie taki dar? Dziecko, które też może nie widzieć. I ta odpowiedź właściwie przyszła dosyć szybko, że właściwie tylko z nami Róża może poradzić sobie najlepiej. Że tylko my z naszym doświadczeniem, z naszym też podejściem do, do tej grupy y, ludzi, do tej grupy społeczności, będziemy w stanie dać jej najlepsze jakościowo życie, pokazać jej te najlepsze ścieżki. I y, absolutnie z dumą mogę powiedzieć, że zrobiliśmy dobrą robotę, że to nic się nie udało, że to nie była kwestia przypadku, to było celowe działanie.
I pomimo te, tej niepełnosprawności Róża osiąga wybitne rezultaty w sporcie, w tańcu akrobatycznym, w akrobatyce i tak dalej. Jest zdeterminowana, jest zmotywowana, pracuje cały czas, bardzo ją to porywa.
Każdy z nas ma jakieś deficyty. Jedne są bardziej widoczne, inne mniej. Większość tych deficytów niestety mieszka w naszej głowie, a naszym celem, naszą rolą i misją, zarówno jako rodziny, ale też jako, jako firmy, jako tego miejsca, które stworzyliśmy, jest po prostu niwelować i dawać narzędzia do tego, żeby, żeby te deficyty po prostu zmniejszały się, zmniejszały się, zmniejszały się.
Moi rodzice są super. W sensie bardzo dobrze się z nimi dogaduję i, i są kochani zawsze. Zawsze mi we wszystkim pomagają. Jak tylko potrzebuję pomocy, no to ją dostanę.
Zawsze ten czas taki razem spędzony na, na rozmowie, na wymianie zdań, właśnie na jakiejś dyskusji, to są najcenniejsze chwile w naszym życiu. Bardzo lubimy takie wspólne, rodzinne muzykowanie. Ja wypadam z tego, bo umiem zaśpiewać tylko jedną piosenkę, ale za to ładnie, <laughs> więc, <laughs> więc jak ją grają, to ja się włączam.
Czasami grywamy z Różą, a Agnieszka bardzo dobrze słucha.
Tata jest e, dla mnie wielkim wzorem. Uważam, że skoro on nie widząc osiągnął tyle, to czemu ja widząc nie mogę tego zrobić? Mam e, lepsze warunki do tego, e, a on mimo tych trudności osiągnął wszystko, co chciał.
W dwa tysiące piętnastym roku pierwszy raz y, zobaczyłam Cię, Kuba, na scenie i po prostu absolutnie podbiłeś y, moje serce y, swoim przekazem i, i taką swoją dobrocią i też spontanicznością.
Kuba Bączek zmienił wszystko w naszym życiu, w moim życiu. Nie, nie wiem, nie chciałbym mówić o naszym życiu, to jest doświadczenie indywidualne. Kuba Bączek to jest doświadczenie indywidualne.
Kuba wpłynął na rodziców w ten sposób, że na pewno bardziej poszli w kierunek treningu mentalnego. E, oboje skończyli akademię, więc na pewno jakąś rolę w naszym życiu Kuba odgrywa dość dużą.
Po prostu jesteś częścią naszej rodziny. Absolutnie jesteś obecny w naszym domu poprzez swoje live'y, poprzez szkolenia i poprzez to, że wszyscy w zasadzie jesteśmy w tej chwili zaangażowani w tą ideę MentalPower. Promujemy ją, opowiadamy o tym, jak wiele dobrego z tego się rodzi i kto jest twórcą tego dzieła.
Kuba bardzo wiele mi pomagał, nawet miałem takie indywidualne spotkanie z Kubą, które ogromnie mi wiele dało. Mogę powiedzieć, że jestem jak Robert Lewandowski. No. <laughs> Nigdy mu tego nie zapomnę. Po prostu ta sesja indywidualna, ja ją po prostu dostałem od Kuby nieodpłatnie.
Znam Kubę, znam go osobiście. Nawet na Facebooku Kuby można zobaczyć mój rysunek. Dałam go mu na pierwszym życiu pełnym pasji, na którym byłam. I nawet moja mama przytaczała taką historię, że e, drugiego dnia e, powiedziała: Róża, weź kredki, porysujesz sobie. A ja powiedziałam: mamo, ale ja się tam wcale nie nudzę, tylko widzę Kubę, to jest takie, o Boże, to Kuba, <laughs> znowu będziemy się śmiać.
Właściwie to jest jedno słowo, które chciałbym powiedzieć Kubie. Kuba, dziękuję. Ja jestem innym człowiekiem i to jest twoja wina. No dobra, zasługa.
Serdecznie Ci gratuluję i bardzo, bardzo dziękuję za to, co, co zadziało się za Twoją przyczyną w naszym domu.
Widzę w tym, w tych działaniach, które Kuba mi oferuje, wielką wartość i rozwój.
Dzięki, Kuba, jest naprawdę super, fajnie, że jesteś.